Cześć, witaj w nowej serii, w której w duchu książki Pragmatyczny Programista będę prezentował wszelkiego rodzaju narzędzia i techniki, które pozwalają mi efektywnie pracować jako programista. Dzisiaj mam dla Ciebie darmowe narzędzie, które zachwyciło mnie od pierwszego użycia pozytywnym wpływem na moją produktywność, niesamowitą estetyką oraz bogatym ekosystemem pluginów. Jest nim Raycast, czyli alternatywa do wbudowanego w macOS Spotlighta. Jeśli nie masz Maca, to i tak warto zapoznać się z tym narzędziem, ponieważ pod koniec filmu przedstawię Ci alternatywy dostępne na Windowsie. O tym, jak Raycast wpływa na moją produktywność, już za chwilę. Zacznę od pokazania małego easter egga na cześć Adama Overmenta, który pokazał mi to narzędzie niemal miesiąc temu. Dziękuję Ci bardzo za to, a my teraz lecimy z konfetti i lecimy z Raycastem. No dobra, zacznijmy od prezentacji Raycasta. Dlaczego ta aplikacja tak bardzo mi się podoba? No, w najprostszym gdzieś tam przypadku użycia jest to po prostu launcher taki jak Spotlight. Możemy odpalić dowolną aplikację zainstalowaną na naszym systemie. Możemy również przeszukiwać nasz system plików. Ja tutaj mam dodany alias FS, File Search, i mogę dzięki temu bardzo szybko gdzieś tam przeszukiwać wszystko, co mam na dysku. Jest to oczywiście bardzo przydatne, zwłaszcza jeżeli tych plików mamy dużo i niekoniecznie chce nam się klikać myszką, aby cokolwiek znaleźć. Drugie fajne rozszerzenie, z którego korzystam, to Search Browser Bookmarks. No, jakby nazwa mówi sama za siebie, mamy dostęp do wszystkich naszych zakładek bez wchodzenia w przeglądarkę. Mogę gdzieś tam szybko dostać się do miejsca, na którym mi zależy. Ostatnio przygotowuję się do prezentacji o Product Engineeringu, którą w przyszły piątek będziemy prezentowali razem z Przemkiem. No więc tutaj mam gdzieś tam szybki wjazd do scenariusza. Tego typu rozszerzeń w Raycastie jest bardzo, bardzo dużo. To oczywiście mamy trochę wbudowanych możliwości, je widać tutaj na dole. Część z nich to jest to, co Raycast daje nam by default, a część to są rozszerzenia, jest ich naprawdę dużo i co ważne, ta aplikacja ma dużą społeczność, ma duży ekosystem właśnie pluginów i to są przede wszystkim deweloperzy, programiści, więc mamy tutaj to, co jako nam programistom jest po prostu potrzebne, bo ludzie to robią bardzo często dla siebie. Z czego często korzystam, to na przykład MDN, no i mam szybki wjazd do całej dokumentacji, wpisuję sobie array i wszystko widzę. To jest znacznie wygodniejsze, szybsze niż takie zwykłe wyszukiwanie na MDN-ie. Odpalam, dostaję summary, no i oczywiście enterem otwiera mi się to w przeglądarce i mogę sobie czytać docsy z MDN-a. Instalacja tego typu pluginów jest naprawdę prosta. Co robimy, to wpisujemy sobie store. Mamy właśnie store, bo wszystkie pluginy są darmowe i gdzie możemy sobie po prostu przeszukać. Widzimy popularność danego rozszerzenia i możemy z poziomu tego store'a coś sobie zainstalować. Ja tych rozszerzeń mam już dość dużo, przejrzałem sobie całą listę i po prostu wybrałem to, z czego korzystam na co dzień. Tutaj właśnie widzimy tym zielonym czekiem zaznaczone, że coś już mam zainstalowane, no ale tego jest, jak widzisz, od groma. No i to są typowo techniczne rzeczy dla programistów, jakieś can I use, wszelkiego rodzaju naprawdę dokumentacje, Chakra UI, Change Case. To nie są gdzieś tam zabawki dla, powiedzmy, vanilla userów MacBooka, to jest typowo gdzieś tam program i rozszerzenia stworzone dla programistów. I co ważne, mamy możliwość tworzenia własnych rozszerzeń. Na samej stronie Raycasta jest temu poświęcona gdzieś tam osobna zakładka. Jest to zakładka Developer, no, gdzie mamy informację, że możemy takie rozszerzenia tworzyć samodzielnie za pomocą Reacta, Node'a i TypeScripta. Mamy do tego dokumentację. No i jeżeli czegoś nam brakuje, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na zajawce zbudować coś swojego. No i oczywiście udostępnić to ludziom. No i to jest gdzieś tam też fajny wkład w ten ekosystem, wkład w open source, coś, czym możemy się też pochwalić w portfolio. No i co może nam przede wszystkim wnosić codziennie wartość do naszej pracy, gdzieś tam automatyzując część zadań albo po prostu ułatwiając nam dostęp do czegoś, co jest dla nas naprawdę ważne. Wyobraź sobie, że ten fragment, który zobaczysz za chwilę, próbuję nagrać po raz piąty już, przez jakieś ostatnie pół godziny nagrywam te 5 minut, kiedy chwalę Raycast za możliwości kustomizacji skrótów klawiszowych. No tym niemniej ScreenFlow, program w przeciwieństwie do Raycasta, który wcale nie jest darmowy, kosztuje ciężkie pieniądze, nie chcę nagrać tego fragmentu, więc będę wdzięczny, jeżeli zostawisz łapkę w górę i zapiszesz się na przeprogramowany newsletter, gdzie dzielimy się tego typu fajnymi narzędziami. Myślę, że też w kolejnym wydaniu mogę trochę złych słów napisać na temat ScreenFlow. No tym niemniej nagrywanie nie zawsze jest proste, ale lećmy z tematem, mam nadzieję, że tym razem wreszcie się uda. No właśnie, Raycast, czyli możliwość pełnego korzystania z tej aplikacji bez odrywania gdzieś tam rąk od klawiatury, bez łapania za myszkę, nawet jeżeli chcemy skorzystać z bardziej wypasionych opcji. Zobaczmy to na przykładzie rozszerzenia Killport. On gdzieś tam listuje wszystko, co się dzieje u mnie na portach. Gdzieś tam tą defaultową opcją, którą widzimy w prawym dolnym rogu, jest Kill, ale za pomocą Command K możemy otworzyć pełen panel akcji i zobaczyć, co jeszcze ma do dyspozycji to rozszerzenie. Jak widzisz, możemy ubić wszystko, co mamy na portach, możemy też skopiować info, no i w każdym rozszerzeniu mamy taki panel akcji. No i oczywiście Raycast sam w sobie daje nam pełną możliwość kustomizacji aliasów i skrótów klawiszowych, aby z danych rozszerzeń korzystać. No i tutaj już mam przefiltrowany widok właśnie po tych rozszerzeniach, gdzie po prostu coś skustomizowałem, albo ustawiłem alias bądź skrót klawiszowy. Alias pozwala nam po prostu szybciej dostać się do danego rozszerzenia bez wpisywania jego pełnej nazwy. Ja tu zwykle korzystam z takiego wzorca pierwszych liter słów. Tutaj wyjątkami jest killowanie procesów i portów, takie mam postawiane gdzieś tam aliasy, no to oczywiście jest wbudowana komenda Basha, no ale to mi się kojarzy po prostu z terminala, resztę gdzieś tam staram się, żeby to po prostu było, że to było jak najkrótsze i jak najłatwiejsze do zapamiętania. Tu mam jeszcze kilka akcji, które są powiązane bezpośrednio z skrótem klawiszowym, dzięki czemu nie muszę w ogóle odpalać Raycasta, żeby z nich korzystać. To jest Window Management, czyli coś, czego na MacBooku bardzo brakuje. Chodzi o gdzieś tam zmniejszanie okien, przerzucanie ich pomiędzy pulpitami. Tutaj Raycast również ratuje nas z opresji. No i z czym ratuje nas z opresji, to jest coś, o czym jeszcze chciałbym wspomnieć, czyli Search Menu Items, bardzo fajne, proste rozszerzenie, ale wnosi ogromną wartość. Ono pozwoli nam przeszukać tutaj itemy w menu aktywnego programu. No teraz mam otwartego Brave'a, więc widzę wszystko, co mamy w menu tego programu. To się szczególnie przydaje, jeżeli mamy gdzieś jakiś złożony program, który ma wiele opcji, gdzieś tam one są zagnieżdżone, wszelkiego rodzaju programy do montażu, takie jak ScreenFlow właśnie. No to tam robię coś często raz na powiedzmy miesiąc, dwa, więc kompletnie nie pamiętam, gdzie to było, jak to znaleźć. Po nazwie mi jest zwykle dużo łatwiej, bo gdzieś tam kojarzę ten kontekst. Dobra, wspominałem już o tym, że Raycast jest darmowy. Przejdźmy sobie do zakładki Pricing. No i do użycia gdzieś tam osobistego. Nie płacimy nic za miesiąc. Oczywiście jest wiele osób sceptycznych co do tej obecnej wyceny, no bo ten program jest po prostu trochę za dobry, żeby był darmowy, wygląda za dobrze, działa za szybko, ma zbyt szerokie możliwości. No póki co mają model, żeby zarabiać na zespołach. Ja oczywiście trzymam kciuki, żeby taki model biznesowy był rentowny i żeby ta opcja personal cały czas pozostała darmowa, no bo to jest naprawdę niesamowite, no i to jest jeden z tych powodów, dla których tak naprawdę warto mieć MacBooka, bo tego typu zajawkowych aplikacji jest naprawdę dość dużo, które sprawiają, że no gdzieś jest ta fajna radość z efektywnej pracy, no czego na Windowsie i na Linuxie nigdy nie zaznałem, może słabo szukałem, no tym niemniej na Macu to gdzieś tam od tych pierwszych gdzieś tam moich kontaktów 7 lat temu, bo wtedy kupiłem sobie pierwszego MacBooka, no to naprawdę jaram się tym, że są tego typu aplikacje, które są tak ładne i działają po prostu tak fajnie. No i fajnie, że też tego typu projekty są za darmo. To jest też również zasługa na pewno dużego finansowania z funduszy VC, dzięki czemu oni po prostu nie muszą się aż tak bardzo pieniędzmi obecnie martwić, a mogą robić naprawdę fajny projekt. No jeżeli chodzi o alternatywy dla Windowsa, to jest ich kilka. No one zdecydowanie to są takie no mniej ambitne projekty, nazywajmy to po imieniu. Ja gdzieś tam na Windowsie korzystałem z Keypiranha. To również jest launcher, który gdzieś tam te podstawowe opcje, które dzisiaj widziałeś w Raycastie, ci na Windowsie zapewni. Na Linuxa nic nie znam. Tym niemniej właśnie jest Keypiranha, kojarzy mi się też Wox, Listary jest coś takiego. No warto, jeżeli jesteś na Windowsie, lubisz tego Windowsa, nie planujesz gdzieś tam przesiadki na Maca, no to są alternatywy.
Może nie tak wypasione jak Raycast, ale każdy launcher to moim zdaniem jest i tak znaczny krok do przodu niż korzystanie no, gdzieś tam z myszki i odpalanie wszystkiego ręcznie. To jest naprawdę strata czasu. No i też odbiera gdzieś tam fun z tego, na czym chcielibyśmy się skupiać w pracy, no czyli na realizowaniu jakichś tam celów. Po co tracić po prostu czas na klikanie. Tyle w temacie Raycasta. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Daj znać, czy chcesz poznać kolejne narzędzia, z których korzystam na co dzień. Zapowiadałem jakiś czas temu na Twitterze Obsidiana, czyli program, w którym gdzieś tam notuję i ogólnie buduję swoją bazę wiedzy. Tego typu apek i technik jest jeszcze kilka w moim rękawie, chociaż jestem dzisiaj w t-shircie. Ty mi dawaj znać, czy jesteś zainteresowany serią narzędzia web dewelopera. Dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam, Marcin Czarkowski.